Hey yo! Kawci się pyta, czy od zawsze chciałem założyć własną firmę. I odpowiedź jest tak, zawsze. Od kiedy pamiętam, chciałem zawsze mieć własną firmę. Pewnie tak pierwszy raz, na poważnie, jak miałem 12 lat. Ale nie wiedziałem, co to firma jest. Nie wiedziałem, co to w ogóle znaczy. Bo nikt w szkole nie mówi nam. Uczą nas ekonomię, biologię, chemię i inne przedmioty, ale nikt nie powie dziecku, co to dokładnie jest firma. I przez to dziecko sobie wymyśla własną wersję i wyolbrzymia to, co tą definicję, że to jest coś nieosiągalnego. Z czasem się tak staje. No więc przez te lata w szkole, kiedy sobie słabo dawałem radę, coraz bardziej myślałem, że nie mam szans na to, żeby założyć własną firmę. Nawet założyć. Nie wiedziałem, że każda osoba może założyć firmę, że to jest proste w dzisiejszych czasach. Przez internet się to robi. Na studiach nie dawałem sobie rady z przedmiotem księgowości. Po prostu jakoś mój mózg nie mógł pojąć tego. I się zniechęcałem. A byłem na studiach w Anglii. Zapisałem się zdesperowany na kurs, który się nazywał Przedsiębiorczość w technologii. Mając nadzieję, że ktoś mnie wreszcie nauczy tych podstaw, co to znaczy założyć firmę, prowadzić firmę, księgowość, czy można zdelegować tą księgowość. Ale tam też mi nikt tego nie powiedział. Jeszcze <laughs> bardziej się zniechęciłem. Bo teraz patrząc wstecz, uświadamiam sobie, że wszyscy nauczyciele, którzy mnie uczyli w życiu, oni prawdopodobnie nigdy nie mieli własnej firmy. Więc jak mogli nauczyć młodego człowieka, co to znaczy, jak to jest mieć własną firmę? No, i to jest dziwne właśnie w systemie edukacyjnym, bo ludzie, którzy tak naprawdę, z całym szacunkiem, kocham wszystkich nauczycieli, myślę, że robicie niesamowitą robotę, ale nauczyciele nie mają doświadczenia życiowego, które może się przełożyć na coś pożytecznego dla przyszłych przedsiębiorców, szczególnie dla przedsiębiorców. A ja uważam, że każdy człowiek może być przedsiębiorcą, bo pojęcie przedsiębiorca przez media kojarzy się z Elonami Muskami, z Bill Gates i takimi ludźmi. Ale dla mnie przedsiębiorca to jest piekarz, który ma własną piekarnię. To jest młody, młody gość, który sprzedaje lemoniadę nad Wisłą na swoim rowerku. Sobie zbudował jakąś, widziałem takiego gościa, zbudował sobie jakąś taką przewoźną lemonade stand. To jest hipster na Kazimierzu, który otwiera własną kawiarnię. No, to też jest przedsiębiorczość. Forma ryzyka. Stawianie na swoje, lecenie po swoje. Więc tak, zawsze chciałem być przedsiębiorcą, ale byłem przerażony. Przerażony, bo nie wiedziałem, jaki jest pierwszy krok, żeby mieć firmę. Bo nikt mi tego nie powiedział, więc wyolbrzymiłem to i dopiero jak miałem 24 lata, założyłem własną firmę. Ale już wtedy już sporo przeszedłem, pracowałem w startupie półtora roku. No i mój pierwszy startup zbankrutował. <laughs> Zbankrutował. Tak. Więc pamiętajcie, młodzi szczególnie, którzy tak naprawdę jeszcze sobie nie ułożyli w głowie, co to jest z definicji, co to jest firma. To jest po angielsku się mówi legal entity, to jest forma po prostu reprezentacji działania człowieka, rozliczania się z rządem, podatki, takie pierdoły, no mikropierdoły tak naprawdę. To jest formalność. To jest coś, co każda osoba może zrobić. I druga część pytania, czy czułem się jakoś inny niż moi rówieśnicy i rodzice. Tak, kompletnie, kompletnie się czułem jak jakiś freak przez całe moje życie, jak jakiś dzikus. Że nie należałem do społeczeństwa, że nie wiedziałem, czemu jestem taki inny od innych dzieci. Myślałem, że coś jest nie tak ze mną, że inaczej myślę, czemu ja nie mogę normalnie myśleć, czemu nie mogę chcieć pracować w jakiejś fajnej korporacji znanej, czemu mnie ciągnie do tego, żeby robić coś innego, czemu... To było dziwne, nie wiedziałem, że to jest dobra rzecz. No.
Więc jeśli ciągnie cię do przedsiębiorczości, a wiele osób tak ma, tylko ten strach powstrzymuje przed działaniem. I powiem wam szczerze, było blisko do tego, żebym nigdy nie został przedsiębiorcą. Ja byłem tak przerażony, że nie działałem. Przez kurczę, no 12 lat, od kiedy pamiętam, chciałem naprawdę założyć firmę. Jak miałem 12 lat, składałem komputery dla znajomych. I chciałem z tego coś zbudować, ale nie wiedziałem jak. I zajęło mi to kolejne 12 lat, zanim założyłem pierwszą działalność gospodarczą. I byłem tak przerażony, żeby pójść do tego urzędu. Tak przerażony. No i niestety panie tam były niezbyt miłe. Jeszcze bardziej mnie przeraziły i zniechęciły. I ta cała biurokracja i ten nasz rząd nie rozumie, że trzeba wspierać młodych przedsiębiorców, ułatwiać im zakładanie firmy. Na przykład w Anglii chyba mi się wydaje, że nie płacisz podatków przez pierwsze ileś tam lat. Żeby po prostu uprościć ten proces, bo wiedzą, że jak zwiększają szanse na sukces, to później te firmy, które może by inaczej nie dały sobie rady z tą biurokracją, z tymi podatkami, z tymi wszystkimi procedurami, może by nie miały szans dojść do takiego punktu, gdzie naprawdę jakiś większy sukces ogarniają i wtedy płacą więcej podatków. To jest mądre podejście. Ale w Polsce brakuje tego niestety, no. Brakuje tego. Ja bym zresetował ten cały system, jakbym byłbym politykiem i uprościł to do takiego stopnia, gdzie Polska by stała się numer jeden, jeśli chodzi o przedsiębiorczość w Europie, bo mamy tyle, tyle zdolnych ludzi, tyle talentu. Tylko niestety te nasze procedury i systemy są tak zniechęcające. Chodzenie do urzędu to jest kara dla mnie. Ale da się to wszystko zrobić, no. Da się to zrobić. To nie jest takie trudne. Szczególnie wy młodzi. Uwierzcie mi. Ja się bałem tego, ale niepotrzebnie. Wyolbrzymiłem sobie to w głowie. Zakładajcie te firmy, próbujcie, zaczynajcie na małej skali. Kombinujcie, uczcie się. Prawdopodobnie nie wyjdzie wam na początku, ale to doświadczenie jest bezcenne na całe życie, nie tylko do tej wolności, do tych pieniędzy, ale to przekłada się na całe życie i pogląd na świat, relacje z innymi ludźmi. Po prostu uczysz się wygrywać w każdym aspekcie. Co ja chciałem? Karty od biura przyłożyć. O! Dobra. Robię szybkie, szybkie zakupy. Jutro rano już wyjeżdżam. Może jeszcze coś wrzucę. Trzymajcie się! Miłego dnia.